Rząd cofa obietnice. Miliony przedsiębiorców zapłacą wyższą składkę zdrowotną, a planowana ulga znika z planów Ministerstwa Finansów. Tymczasem giganci jak Nvidia i BlackRock inwestują 40 miliardów dolarów w centra danych, bo sztuczna inteligencja potrzebuje coraz więcej mocy, prądu i pieniędzy. Na rodzimym rynku trwa bezalkoholowa rewolucja. Polacy w Sober October wydają na trunki 0% więcej niż na herbatę. Spółki Skarbu Państwa biją z kolei giełdowe rekordy. Amerykanie wymyślili, jak ładować elektryki z latarni ulicznych, a inwestorzy po szale na Labubu szukają nowego złotego dziecka rynku kolekcjonerskiego. No i wreszcie srebro drożeje jak szalone, przekraczając 50 dolarów za uncję. Czy to nowa bańka, czy bezpieczna przystań? To wszystko w dzisiejszym biznesowym przeglądzie tygodnia. Dzień dobry, tu Kamil Karolczyk, a to jest program Biznes News na kanale Biznesmen.tv. Najważniejsze wydarzenia tygodnia ze świata biznesu, finansów i polityki. Tylko fakty, liczby i konkret. Zaczynamy. Zaczynamy od tematu, który uderzy w miliony firm w Polsce. Składka zdrowotna bez zmian. Ta decyzja dotknie miliony firm. Rząd cofa obietnice. Przedsiębiorcy zapłacą więcej. Planowane obniżki składki zdrowotnej dla firm zostały zarzucone. Według aktualnych projektów składka zdrowotna dla firm w przyszłym roku ma być wyliczana według dotychczasowych zasad, nawet jeśli działalność przynosi straty. To oznacza realny koszt dla przedsiębiorców, którzy liczyli na obiecaną przez rząd ulgę. Jeszcze niedawno planowano obniżenie składki. Stawka niższa dla przedsiębiorców korzystających z podatku linowego czy ryczałtu. Ministerstwo Finansów potwierdza jednak, że ten projekt został odłożony i dziś nie pracuje nad przedłużeniem obniżonej podstawy wymiaru. To nie kosmetyczna zmiana, to decyzja o ciężarze finansowym. W skrajnym przypadku nawet najmniejsze firmy zapłacą więcej, niezależnie od obrotu i rentowności. Przedsiębiorcy zastanawiają się, jak bilansować budżety. Czy podnosić ceny, redukować koszty, czy może przejść na inny model działalności. Brak obniżki to jasny sygnał. Rząd stawia na stabilność fiskalną ponad ulgami, a to wyzwanie, z którym wielu firmom będzie trudno się zmierzyć. Czy ten ruch to zdrada oczekiwań przedsiębiorców, czy rozsądna decyzja z myślą o finansach publicznych? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym ruchu rządu. Giganci technologiczni inwestują miliardy w centra danych. Infrastruktura AI staje się towarem strategicznym. BlackRock i Nvidia kupują Allegiant Data Center za 40 miliardów dolarów. Dobrze słyszę, 40 miliardów. Zmiana właściciela jednego z największych operatorów centrów danych to nie logistyczna operacja. To strategiczne przesunięcie w świecie AI i chmur obliczeniowych. Konsorcjum inwestorów, w skład którego wchodzą BlackRock, Nvidia, Microsoft i xAI, zdecydowało się na zakup całego Allegiant Data Center za kwotę około 40 miliardów dolarów. Allegiant działa na biznesową skalę. 50 kampusów centrów danych, 5 gigawatów obecnej i planowanej mocy i wysokie pozycje w USA i Ameryce Łacińskiej. Nowi właściciele planują wkład kapitału na poziomie 30 miliardów dolarów z potencjałem dojścia przy zadłużeniu nawet do 100 miliardów dolarów. To pierwsza tak wielka inwestycja konsorcjum AI Infrastructure Partnership, powołanego, by dostarczać infrastrukturę wspierającą rozwój AI. Dlaczego to się dzieje właśnie teraz? Popyt na moc obliczeniową AI rośnie lawinowo. Sztuczna inteligencja potrzebuje ogromnych zasobów energii, chłodzenia, lokalizacji z dobrym dostępem do sieci. To infrastruktura przyszłości. W świecie, gdzie dane i obliczenia są kluczowe, własne centra to przewaga strategiczna. Z punktu widzenia technologii i inwestycji to znak, że infrastruktura AI przestaje być dodatkiem, staje się kosztowną podstawą. Czy te centra danych będą nowymi fabrykami XXI wieku? Sober October po polsku. Bezalkoholowa rewolucja trwa. Polacy przestają pić. Dosłownie. Na trunki bez procentów wydajemy dziś więcej niż na herbatę. Rynek napojów 0% w Polsce jest już wart ponad 2 miliardy złotych rocznie i rośnie w tempie, którego nie przewidzieli nawet producenci. Według danych Nielsen IQ dla Rzeczypospolitej sprzedaż klasycznych alkoholi, w tym piwa, wódki i win, spadła w ostatnich 12 miesiącach o ponad 5%, ale warianty bezalkoholowe zyskują. Najwięcej zyskują wina 0%, których sprzedaż wzrosła aż o 39%, a piwa i napoje musujące utrzymują dwucyfrowe wzrosty. Eksperci nie mają wątpliwości, to już nie chwilowa moda, ale trwały trend. No Low wchodzi też do gastronomii. Coraz częściej spotykamy piwa, wina i dżiny 0% w restauracjach, na weselach i firmowych eventach. Handel nie pozostaje w tyle. Aldi, Netto, Biedronka i inne sieci powiększają półki z bezalkoholowymi trunkami, od klasyków po rzemieślnicze edycje. Biedronka raportuje, że tylko w tym roku sprzedaż napojów 0% wzrosła o ponad 2,5% wartościowo, a win aż o 50%. Dlaczego wybieramy zerówki? Bo to nie tylko kwestia zdrowia, ale też świadomości, stylu życia i nowego podejścia do rozrywki. I wygląda na to, że ten trend zostanie z nami na długo. W końcu trzeźwy październik to nie zakaz, to wybór. O ile rozumiem jeszcze piwo i wino 0%, to nie rozumiem wódki 0%. Jak można wziąć, wypić sobie kieliszek wódki 0%? Po co? 2 lata rządów koalicji 15 października. Spółki Skarbu Państwa biją rekordy na giełdzie. Kapitalizacja państwowych gigantów notowanych na warszawskiej giełdzie wzrosła od wyborów w 2023 roku o ponad 56%, z 218 do prawie 341 miliardów złotych. Dla porównania indeks WIG20 urósł w tym samym czasie o niespełna 46%. Na czele peletonu Orlen, jego wartość przekroczyła 100 miliardów złotych, a akcje podrożały z 62 do niemal 89 złotych. Za nim PKO BP, jego kapitalizacja wzrosła z 48 do 93 miliardów złotych. PZU zajmuje trzecie miejsce. Jego akcje są o 1/4 droższe niż 2 lata temu.
Wśród gwiazd są też KGHM, którego wartość niemal się podwoiła, oraz Tauron, a tu wzrost przekroczył 100%. PGE i Enea również rosną, a GPW podwoiła całą swoją kapitalizację. Nie nad wszystkimi jednak świeci słońce. Grupa Azoty, Jastrzębska Spółka Węglowa i Polski Holding Nieruchomości zanotowały spadki. W przypadku JSW kapitalizacja spadła prawie o połowę. Rząd oczywiście twierdzi, że za tym giełdowym sukcesem stoi polityka, a ekipa Donalda Tuska rozpoczęła czyszczenie spółek partyjnych z nominacji. Borys Budka, Jakub Jaworski, a dziś Wojciech Bulczyn. Trzech ministrów aktywów państwowych 2 lata? Każdy z nich wymieniał zarządy, rady nadzorcze i wprowadzał konkursy na stanowiska. Krytycy oczywiście mówią o zbyt dużej rotacji prezesów, ale rynek reaguje spokojnie. Inwestorzy nauczyli się, że polityczne przetasowania w Polsce to taka codzienność i nie przekładają się już tak mocno na notowania. Podsumowanie? 2 lata po wyborach państwowe spółki są warte 2 razy więcej niż w czasach PiSu. Czy to efekt odpolitycznienia? Może globalnej koniunktury, a może po prostu z nowego zaufania inwestorów do państwa, a może gdyby politycy tak się nie mieszali do spółek Skarbu Państwa, to wzrosty byłyby jeszcze większe. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Jedno jest pewne, giełda kupiła ten scenariusz. A teraz ciekawostka i aż dziwne, że nikt na to wcześniej nie wpadł. Nowy pomysł na ładowanie elektryków może zmienić miasta. Gdzie zaparkować i naładować auto elektryczne, jeśli nie masz garażu czy dostępu do gniazdek w domu? Amerykańscy naukowcy z Uniwersytetu Stanowego Pensylwanii mają pomysł. Wykorzystać latarnie uliczne jako punkty ładowania. W Kansas City, Missouri zainstalowano już 23 takie moduły ładowania wbudowane w istniejące latarnie. Projekt jest tańszy i bardziej dostępny niż tradycyjne stacje ładowania, bo wykorzystuje infrastrukturę miejską, zasilanie, słupy i sieć energetyczną bez potrzeby budowy nowych konstrukcji. Latarnie są idealnym miejscem. Parkujesz przy chodniku, masz dostęp do już istniejącej sieci. Naukowcy oceniają, że modele takie są skalowalne, przyjazne dla środowiska i bardziej równościowe, na przykład bardziej dostępne dla mieszkańców bloków, którzy nie mają dostępu do prywatnych stacji. Instalacja takiego systemu okazała się także relatywnie szybka do wdrożenia. Mniej prac budowlanych, mniejsze koszty, mniej przeszkód formalnych. Dodatkowo proponowany model bierze pod uwagę lokalne aspekty, zapotrzebowanie, opłacalność, warunki klimatyczne. To pomysł prosty, ale właśnie dzięki prostocie może być taki rewolucyjny. Nowa mania inwestycyjna po Labubu?
Dzięki sztucznej inteligencji wygenerowałyśmy z córką pierwszy wzór narodowej maskotki.
Oczy inwestorów kierują się ku kolejnej zabawce. Szał na figurki Labubu właśnie się kończy. Ceny, które jeszcze kilka miesięcy temu sięgały tysięcy dolarów za rzadkie egzemplarze, spadają, A kolekcjonerzy i inwestorzy szukają nowego obiektu pożądania i wygląda na to, że już go znaleźli. Na horyzoncie pojawił się nowy hit Molly. Kolejna seria figurek od tej samej firmy Pop Mart, która wcześniej stworzyła Labubu. Analitycy wskazują, że powtórzenie scenariusza sprzed roku jest możliwe, bo marka ma gotowy przepis na globalny szał. Limitowane edycje, losowość zakupu i współpraca z influencerami oraz artystami pop kultury. W Azji te figurki sprzedają się w zawrotnym tempie, a inwestorzy traktują je jako alternatywny aktyw, coś pomiędzy NFT a kolekcjonerskim rynkiem luksusowych sneakersów. Na chińskiej giełdzie akcje Pop Mart wzrosły w tym roku o ponad 60%, a firma ogłosiła wejście na nowe rynki w USA i w Europie. Eksperci ostrzegają jednak, że każda bańka ma swój szczyt. Tak jak Labubu zaczynał tracić na wartości, tak i Molly może podzielić ten sam los. Rynek kolekcjonerski napędzany przez media społecznościowe i spekulacje jest równie emocjonalny, co nieprzewidywalny. Czy nowa fala figurek stanie się kolejnym globalnym fenomenem, czy to tylko chwilowym kaprysem inwestorów z TikToka i Hongkongu? Na razie jedno jest pewne, na rynku zabawek zapanował nowy, miliardowy biznesowy trend. Srebro bije rekordy. Czy jego wartość jeszcze urośnie? Nieczęsto widzimy, by srebro przebiło barierę $50 za uncję. A teraz cena w momentach osiągała nawet 53,5 dolara, by później ustabilizować się blisko 51,5 dolara. To pierwszy raz od lat 80., gdy metal ten zyskał aż tak spektakularnie. Od początku roku srebro wzrosło aż o 78%, przewyższając nawet dynamikę złota, które podrożało o około 57%. To ogromny skok, zwłaszcza że rynek metali szlachetnych przyciąga w tej chwili ogromną uwagę inwestorów. Co stoi za tym rajdem? Fizyczny niedobór srebra w londyńskich skarbcach. Część metalu wyjechała do USA z obawy przed cłami. Rosnące koszty leasingu srebra, pożyczanie metalu na rynku londyńskim staje się coraz droższe oraz popyt inwestycyjny i przemysłowy. Coraz więcej podmiotów traktuje srebro jako bezpieczny składnik portfela w czasie niepewności na rynkach i w walutach. Ale czy to już koniec drogi w górę? Analitycy są ostrożni. Bank of America podniósł prognozę cen srebra na koniec 2026 roku do około $65 za uncję, co wskazuje, że potencjał wzrostu jeszcze istnieje. Z kolei mediana prognoz Bloomberga wskazuje bardziej umiarkowaną wartość około $42 za uncję na koniec roku. Wielu ekspertów ostrzega, że rynek srebra jest bardziej zmienny niż złoto i podatny na gwałtowne korekty. Ale jeśli deficyty podażowe się utrzymają, a światowa polityka pieniężna pozostanie łagodna, srebro może wciąż być jednym z liderów wzrostu wśród metali szlachetnych. Tak wyglądał tydzień w gospodarce. Decyzje, które uderzą w portfele i pomysły, które tworzą nowe fortuny. Który temat twoim zdaniem najmocniej zmieni rynek? Zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!